Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej przed meczem jednej szesnastej finału Fortuna Pucharu Polski. Już w sobotę drużyna P G E F K S Stal Mielec zmierzy się z drużyną Piasta Gliwice. Z nami jest trener biało-niebieskich, pan Dariusz Skrzypczak. Panie trenerze, proszę o komentarz do tego jutrzejszego spotkania.
Dzień dobry, witam Państwa. Czekamy z niecierpliwością na to spotkanie, ponieważ czuję tą atmosferę, która panuje w zespole jeszcze od ubiegłego roku, że w europejskich pucharach, <laughs> przepraszam bardzo, w, Pol- w Pucharze Polski zespół rzeczywiście bardzo dobrze występował. Przypomnę tylko te spotkania z Pogonią Szczecin, bardzo udane, rozstrzygnięte na, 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 na korzyść Stali Mielec, później mecz z Lechem Poznań. To są te momenty, które warto po prostu grać i trenować. No i to właśnie jest to w Pucharze Polski, że nie ma przed meczem faworyta, tylko każdy jest w stanie no, rzeczywiście zrobić niespodziankę. Dlatego cieszymy się na to spotkanie, podchodzimy do tego spotkania bardzo, bardzo ważnie, e, poważnie i co za tym idzie, chcemy jak najwięcej osiągnąć, e, jeśli chodzi o Puchar Polski. Przeciwnik będzie bardzo trudny, ale stawiamy na naszą, na, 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 na to, że gramy u siebie, że chcemy koniecznie rundę dalej osiągnąć w Puchar Polski. Dlatego jestem zadowolony i cieszę się bardzo na to spotkanie już dzisiaj.
Panie trenerze, dziennikarze zadali pytania i tak Grzegorz Maj w cieniu Jupiterów pyta, czy jest szansa, że zobaczymy nowy nabytek Stali, obrońcę Bożydara Czorbadżijskiego?
Już dawno się, znaczy już dawno, już w ubiegłym tygodniu zastanawialiśmy się, czy, czy nie powinien wystąpić, czy może już wystąpić w meczu z Rakowem Częstochowa, ale doszliśmy do wniosku, że jeszcze jest za wcześnie, ponieważ przyjechał do nas, dwa, trzy dni z nami potrenował, troszeczkę to było za wcześnie, naszym zdaniem, ale w tym tygodniu już trenuje cały czas i jeżeli nic nie stanie na przeszkodzie, to i tak wystąpi jutro od pierwszej minuty.
Mateusz Prokopiak pyta, panie trenerze, głównym celem w tym sezonie jest utrzymanie zespołu w P K O Ekstraklasie, a czy przed sztabem i drużyną został wyznaczony cel w rozgrywkach Pucharu Polski?
Rozmawialiśmy z zespołem przed pierwszym meczem mistrzowskim i rzeczywiście celem jest osiągnięcie, utrzymanie się w Ekstraklasie, żebyśmy, żebyśmy w przyszłym roku mogli występować, a jeżeli chodzi o Puchar Polski, to również został postawiony cel jak najdalej zajść w Pucharze Polski, bo to jest najkrótsza droga do europejskich pucharów i dwa, biorąc pod uwagę te miłe doświadczenie z ubiegłego roku, chcemy je powtórzyć również w tej edycji Pucharu Polski, czyli zajść jak najdalej.
Kolejne pytanie tego samego dziennikarza. Czy w spotkaniu z Piastem Gliwice szansę na grę od pierwszej minuty otrzymają zawodnicy, którzy do tej pory mieli rozegrane mniej minut w lidze, czy jednak zdecyduje się trener na rozpoczęcie meczu w najsilniejszym składzie?
W każdy mecz chcemy rozegrać w najsilniejszym składzie i to jest, to jest nasza myśl przewodnia, bo każdy mecz chcemy wygrać. Dlatego mamy tych zawodników do dyspozycji, których, których, których mamy i co za tym idzie, wychodzimy zawsze z założenia, że ci zawodnicy, którzy dostaną szansę, ci zawodnicy, którzy wystąpią do pierwszej minuty, to jest, nas, to jest nasz najsilniejszy skład w danym momencie. Dlatego nie wykluczam, że jutro ten czy inny zawodnik, którzy do tej pory zagrali mniej minutowo niż pozostali, wystąpią od pierwszej minuty, ale to nie będzie oznaczało, że to nie jest najmocniejszy skład. Po prostu ja mam zaufanie do naszych zawodników, wszystkich, których mam w kadrze i ci zawodnicy, którzy wychodzą, moim zdaniem to są najmocniejsi w danym meczu, na dany mecz.
Bardzo dziękujemy, panie trenerze. To już wszystkie pytania zadane przez dziennikarzy.
Dziękuję.